Dodajemy drugiego duszka poruszającego się losowo po scenie. Wybierz duszka. Wybieramy papugę. Następnie piszemy skrypt zdarzenia. Kiedy kliknięto flagę. Ustalmy sobie troszkę mniejszy rozmiar papugi. Wygląd. Ustaw rozmiar na 50%. Powtarzajmy również tyle samo razy polecenia, co dla pieska, czyli Ctrl, powtarzaj. 200 razy papuga ma latać po całej scenie, losować współrzędne. Zatem z grupy ruch wybierzmy sobie leć przez 1 sekundę. Wybiera tutaj współrzędne. Współrzędne będą losowane. Współrzędne x-owe to od minus 240 do 240, y od 180 do minus 180. To tło, które na chwileczkę wprowadziłam, usunę poprzez tło, tła i tutaj mogę usunąć. Przechodzę na skrypty i na papugę. Zatem pamiętając, że współrzędne losujemy x-ową od minus 240 do 240, y-ową od minus 180 do 180. Umieszczamy tutaj x-ową, a tutaj y-ową. Wszystko w pętli powtarzania. 200 razy w pętli powtarzaj. Wygląd. Następny kostium. Chcemy, żeby kostiumy u papugi również się zmieniały. Sprawdźmy działanie programu. Papuga losuje sobie współrzędne i do nich leci. Natomiast piesek wykonuje ruchy lewo, prawo.